Cześć, Lotta z tej strony, witam wszystkich bardzo serdecznie w szóstym odcinku serii The Sims 4 Uniwersytet. Tak. Posprzątajmy po naszej kawie, którą wczoraj robiliśmy i nadal mam zagwozdkę, dlaczego nie mogę ulepszyć. Bo co, bo nie mam części? To mi to powiedzcie. Aha, nie, aha, no spoko. Głodna. Słuchajcie, wczoraj tyle nagotowaliśmy jedzenia, <laughs> więc nie może być głodna. Mamy tyle jedzenia w lodówce, że starczy do końca serii, tak mi się wydaje. Przynajmniej do końca serii jeszcze jeden odcinek dłużej. Dobra, mogłaś to już dojeść, wiesz. Też bym sobie jajecznicę jakąś zjadła. Nawet mam na czym zrobić, ale no. Siusiu. Co tutaj jeszcze masz? Zrób psikusa w toalecie. Na pewno chcę robić psikusa właśnie w toalecie. Wiecie co? Pojedźmy sobie trochę na rowerku, co? Nie będzie to chyba głupie. O, jest nostalgia, jest nostalgia. To jest to święto, o którym wam mówiłam, że zrobiłam sobie własne święto. I mam świąteczne oświetlenie. Aby wziąć udział, kliknij, aha, choinkę. Menorę lub kinarę. No dobra, to spróbujmy kupić kinarę, cokolwiek to jest. Kinara. Okej. Zrobiłam sobie własne święto, którego jeszcze nigdy nie robiłam. I chciałam zobaczyć, jak to będzie. Nazwałam je Nostalgia. I w ostatnim odcinku mówiłam o tym, ale w tym odcinku dopiero weszło, więc sobie zrobimy. A czy ty możesz wrócić do domu na tym rowerze? Aha. No też jakieś rozwiązanie. No nie masz gdzie zaparkować. No ja wiem, że nie masz gdzie zaparkować, ale zostaw tutaj, też będzie dobrze. Chodź, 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 chodź. Zapal wszystkie świece. Bo musimy zrobić naszą kinarę. Halo? Menorę. A zapal świecę. Zgaś wszystkie świece. I zapal świecę. Zapal wszystkie świece. Jesus! Menorę. Co to jest menora? Zaraz ogarniemy. Menora. Ale bez przecinka z przodu może. To jest to. No to kurde kolejne. I zapal wszystkie świece. Dobra. No ale to nadal... <laughs> Zapal menorę. Ale tego mi nie załapało. No dobra, trudno. Oglądaj romantyczny program <laughs> telewizyjny. Oglądaj romanse. Oglądaj kanał.
Nie, to chyba nie tak. Oglądaj romanse. Jest, dobra. Zostaw ten komputer. To jest moje prywatne święto. Jak długo masz to oglądać? Dobra. Artystyczny nastrój. Stwórz dzieło sztuki, na przykład malując, robiąc zdjęcia albo tańcząc. Zrób coś muzykalnego, <laughs> śpiewając, słuchając muzyki lub grając na instrumencie. Czyli to wystarczy, że zagraj koncert, doprowadź do łez, wykonaj... Dobra, zagraj koncert. Po prostu. Wiem, że nie muszę, ale wystarczy. I moje święto jest. Aha, bo ja jeszcze coś powinnam zrobić, więc pewnie ćwicz śpiewanie. Tak, żeby mi to całkowicie zaliczyło. O, świetnie. Oj, tak, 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 tak. <laughs> A na szkicowniku mogę? Nie mogę. Malowanie postaci? Serio mogę malować postać? Ciekawe, nigdy jeszcze nie malowałam postaci. A jak to wygląda? Ej, fajne. Fajne, taki szkic postaci, ale trochę za wysoko, wiesz? Jakby dało radę. O właśnie, chociaż na takiej wysokości to już nawet będzie to dobrze wyglądać. I co? Idziemy na wykłady? O 9:30? Dzisiaj? Idziemy. Śnieg zaczyna padać, słuchajcie, jest słonecznie, <laughs> ale śnieżnie. Tajemnicza pogoda. Świetnie. Właśnie o tym marzyłam zawsze. Tak. O, właśnie. Nie. Halo! Idź na zajęcia. Widzicie dobrze, że kontroluję, co się dzieje, bo tak to by nie poszła na zajęcia, cwaniara. A dzisiaj jest ostatni dzień. Ostatnie zajęcia są dzisiaj. Wiecie, co to oznacza? Mhm. No właśnie. To oznacza to, że będzie koniec semestru i będziemy wiedzieli, jakie mamy oceny dzisiaj za ten semestr. To będzie drugi semestr, przedostatni semestr, bo jeszcze jednego nam semestru brakuje do osiągnięcia. Okej, pracy domowej i tak nie zadali, bo to już i tak nam nic nie zmieni. Nie wiem, czy chcę te światełka, może te jedne sobie zostawię chociaż. O właśnie te, bo są ładne nawet, załóżmy, że. Nie, słuchajcie, czekamy, po prostu czekamy. Nie ma innej opcji. Głodna nie jest, spać jej się nie chce, nic jej się nie chce. Co ty robisz przy tym komputerze? Grasz sobie w grę. No dobra, no to graj. Niech ci będzie. Żyła złota, aha. Niech się tutaj... O.
Właśnie, możemy zapytać profesora o to, jak nam idzie na studiach. <laughs> Chcesz wiedzieć, jak radzisz sobie na kursie? Jesteś wyśmienitą studentką, masz jedne z najlepszych stopni w grupie. Szkoda, że więcej studentów nie przykłada się do nauki równie mocno. <laughs> Jak grałam Lilith, to miałam takie powiadomienia w sensie, że jesteś najgorsza i jak śmiesz w ogóle pytać, czy coś takiego. I tak myślałam, gra se robi w ogóle jaja, nie? Mhm. Tak, i dostałam pałę z tego przedmiotu. <laughs> Co to jest? Obejrzę, po co mi to? Co to są w ogóle? Co ja mam w ogóle? O ja! Ja po prostu tak wygrzebałam za darmo coś, co mogę sprzedać? O Jesus! Nie no spoko, tylko nie mam gdzie tego położyć. Kurwa. Kurde no. Anuluj. Fajne te świece. Dobra, niech będzie tak. Nie jest źle. Zostało jeszcze trochę miejsca na jedzenie w razie W. Co ty tam jeszcze? O, dobra. Nostalgia. <laughs> Boże, jak można nazwać nostalgia? A, come on. No tak, no ale świeczek nadal nie zapalę. Zdarza się. A te? Aha, a tych nie mogę zapalić. No dobra, no trudno. No trudno, no. To na forach. A wiecie co? A mogę spróbować? Wiecie co zrobić? Właśnie. Bo miałam wyciągnąć do jakiejś stypendia. Sprawdź podania, sprawdź informacje, sprawdź podania stypendium. Tego jeszcze nigdy nie robiłam. Aktywne. Uuu, przyznany e-sport, nieprzyznany sport i stypendium Wierzbowej Zatoczki. No i właśnie nie mogę tej Wierzbowej Zatoczki, kurde, dostać. I nie mogę dostać. Mimo że mieszkam w Wierzbowej Zatoczce i to jest w ogóle takie nie fair trochę. To tak jakby Bella Ćwierć nie dostała. Come on, masakra. Słuchajcie, autentycznie masakra, no ale co zrobisz? No nic nie zrobisz, tak nic nie zrobisz. Najważniejsze, że nie musi się ubierać, że nie jest jej zimno. I tak to już w ogóle byłaby trochę kiszka z maczkiem. Ej! Halo! Ty już nie chcesz na zajęcia nawet chodzić, moja droga. Widzę, nie chce ci się. Już ostatnie zajęcia to możesz odpuścić, tak? No, no, no. Nie odpuszczamy zajęć, nawet ostatnich. Wszystko nam się dokłada do <laughs> oceny końcowej, więc mam nadzieję, że tym razem też będą same szósteczki. Święto sobie mogę zakończyć, 500 punkciorów wpadło. Jak pięknie, jak wspaniale, więcej takich świąt trzeba robić. To w ogóle odkryłam, że to jest bardzo fajny sposób na to, żeby ogarnąć punkty, tak? Robisz sobie byle jakie święto, Byle jakie, tak naprawdę byle jakie. Coś, co łatwo jest ogarnąć. Czyli na przykład bieganie nago, co jest łatwe do ogarnięcia. Odliczanie do północy, ozdobienie mieszkania, nie wiem, posprzątanie? No niekoniecznie. Ale ta menora jest łatwa, tak jak widzieliście. I kurde, nie wiem. I ćwiczenie. Nawet nie musisz mieć 5, chociaż nie, musisz mieć 5, dobra. No to nie wiem, pieczenie, czy opowiadanie historii, czy otwórz prezenty. Cokolwiek, tak? Za udane święto 500 punktów. Można w tydzień zrobić 7 razy 5, 35, 3,5 tysiąca. A 3,5 tysiąca punktów. A czasami człowiek zbiera te 10, 10, 25 punktów. Baw się stercie liście. No nie mam sterty listy. Ale mogę pograbić, tylko nie... Dobra. Ona mi często, wiecie co? Jak jeszcze grałam sobie u siebie tak sama, przed serią, to jak klikałam grab liście, to ona mi tutaj grabiła liście, do środka i takie, dzięki. Jesteś kochana. To sobie zatrzymam. Grab liście, grab, grab. Grabu, grabu, niech będzie większa. O właśnie. I baw się w stercie. Najgorzej, słuchajcie, jest zatrzymać ją przed dalszym... Kurde, właśnie... Nie chcą ci simowie przestać grabić tych liści. I to jest właśnie, kurde, najgorsze. Bo nie będą grabić, dopóki to one są. Uuu, patrzcie. O, mamy szósteczki. Piękna sprawa. Piękna sprawa, słuchajcie, jesteśmy zaczepiści. Aha, czyli jeszcze 4 kursy mi zostały. Dobra. To zrobimy te 4 kursy. Będzie malowanie, malowanie, fotografia i malowanie chyba. No dobra, no to będziemy później muzykiem albo stylista. Wiecie co? Stylista to jest najgorszy ever. Ever. Po prostu ever. Najgorszy zawód, jaki można wybrać. Florystka nie. Ty, a jeżeli to jest florystka? To, o Jezus. Nie mówcie, że będę musiała. Kurde. No ale mamy za darmo studia. To słuchajcie, najważniejsze. Najważniejsze. U, 1700 jeszcze. Halo, halo. Halo, halo, okej, ogarnęło się. I co mamy? Słuchajcie, co mamy tym razem? Egzamin końcowy. Więc spoko, malowanie, praca semestralna, okej, fotografowanie, prezentacja i malowanie. Nie, no to dobrze, a to, aha, Jezus. Znowu. O Jezus. W co ja się kurde... <laughs> Nie, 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 nie. Porzuć pracę. Nie będziemy pracować. Tak, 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 tak. Przestań już mi te grabić liście.
Ej, halo. Miałeś porzucić pracę. Tak. Najwyżej, no właśnie, <laughs> stracimy stypendium, ale to nic. Dobra, dajcie mi. A jeżeli zrobię tak, to mi dobrze A, widzisz. A widzisz, ale to tak nie mogę i tak. Dobra. Chodź, moja droga. A mamy sporo... O Jezus Maria, ile mamy przedmiotów. Ucz się na kurs. Nie, nie ucz się na kurs, sorki. Odrób pracę domową, odrób pracę domową, odrób pracę domową i odrób pracę domową. Lecisz, maleńka, nie ma opierniczania się. Ostatni semestr, ostatni semestr, szósty odcinek, ostatni semestr. A? Mhm. A zostało nam tylko zdobędzienie dyplomu, czego jeszcze nie zrobiłam, bo zatrzymałam się dokładnie w tym samym momencie na mojej drugiej grze. I zdobądź pracę dzięki dyplomowi. Hello! Więc jesteśmy już po prostu, wiecie, na samym końcu. Na po prostu samym końcu. Pierwsza praca domowa. O której zaczynamy? 13, poczekajcie, 13, 15, ale za 5 dni. Dobra, za 17 godzin, za 5 dni, za 5 dni, za 14 godzin. Dopiero o 11. No to baja, mamy czas. Dzisiaj odrobimy sobie pracę domową. Później ją wyśpimy, pójdziemy na... O Jezus, nie. Dobra, to nie będzie jednak takie proste, jak mi się wydawało. A słuchajcie, fajnie tak usiąść na parę godzin do tych Simsów. W sensie, jak sobie gramy. I zrobić te studia, zdobyć jakieś pieniądze, jakieś doświadczenie i w ogóle spoko sprawa, naprawdę spoko sprawa. Pod warunkiem, że Sim nie jest zmęczony i wycieńczony. Jednej pracy domowej nie odrobię. Mam nadzieję, że to... O Jezus, nie. Sorry, wystraszyłam się Kaleba. Idź spać. A ty sobie idź. Idź sobie. Idź sobie, Kalebie. Idź. Ty, no a trzy odcinki temu? Mówiłam, że coś ostatnio w ogóle wampiry nie przychodzą do mnie do domów, nie? Mhm. Mhm. Won. <laughs> Dobra, spoko. <laughs> Ale przez chwilę autentycznie wystraszyłam się, że on przyjdzie i będzie ją gryzł. Odrób pracę domową, odrób pracę domową. O której ją budzimy? O 4:00? Wyśpi się do 4:00 w miarę? Łe, spokojnie. Spokojnie. To już mamy prawie całą zrobioną, w połowie jeszcze jedną i machniemy szybki siusiu, <laughs> jak to zawsze powiada Locia. Machniemy szybki siusiu. I głód by się przydał. Tylko boję się, że jak ustawię taką kolejkę, to coś się spierniczy.
A dopiero na 11 idziemy, więc spoko, mamy czas. Tylko żeby właśnie się nie zsikała. Bo wtedy mi cała kolejka pójdzie w... No właśnie. Dlatego uwielbiałam dwójkę, bo w dwójce jak się ustawiło kolejkę, to cokolwiek by się nie działo, to ten sim robił to, co mu się dawało w kolejce. A tutaj no wystarczy zmiana <laughs> humoru i sim ma na to wywalone. Jest takie, sorry, nie, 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 nie będę tego robić, bo nie wiem, bo mnie noga boli. O właśnie, nie dokończyła pracy domowej, więc musimy dokończyć. A bardzo ważny przedmiot, bardzo ważny. I mogę powiedzieć, że nie, bardzo ważne. Najważniejsze, że nie musimy już się uczyć <laughs> ani malowania, ani fotografii, ani niczego. Czy już mogę wziąć resztki? Dobra, i oglądaj kanał komediowy. Dobrze, że nie chodzimy jeszcze do pracy w tym czasie, nie? To jest naprawdę spoko, bo inaczej jakbyśmy chodzili do pracy, to już nie mielibyśmy na nic czasu. Podejrzewam, że musielibyśmy wziąć najwyżej dwa kierunki, dwa kursy na semestr, bo inaczej byśmy tego nie obrobili. Dobra, możemy zacząć zbierać informacje. Mamy chwilę czasu, zanim pójdziemy na 11, więc spoczko luzik. 4 godziny 13:30, a tutaj 5 dni, 5 dni. Tak, od 11. Tak, wiem, za godzinę zaczyna. Ja wiem. Ja wszystko wiem, ja wszystko ogarniam, naprawdę wiem. <laughs> Przyjdzie sprzątaczka, wyniesie śmieci, zapłacimy jej 50 simoleonów. Ale po co mamy to my robić, skoro i tak jest sprzątaczka i może ona to zrobić? Ach, prawie idealnie w czasie, słuchajcie, prawie idealnie. A nie, jednak zrobiła. Ty, no super. To jak wróci, to pozostanie nam tylko poprawienie. Będziemy mogli iść na kolejne wykłady. Tak. Takie to życie studentów. Jeżeli myślicie, że życie studenta jest takie fajne i w ogóle, no to nie, nie. Nie, to wcale nie jest takie fajne. O Jezus, dobra, już usuwam wszystko. Tak, bo nie ma... O Jezus, za godzinę, naprawdę. Jesus. No i co ty zrobisz przy tym telefonie, przy tym komputerze, przy tej tablicy? Nic nie zrobisz, moja droga, nic. Nic, naprawdę nic już nie zrobisz. Bo za chwilę idziesz na uczelnię. Rób notatki. Nie kliknęłam poprzednim razem, sorry, nie kliknęłam. Poprawiaj i porządkuj, bo jest jeszcze normalna. A my potrzebujemy naprawdę dobrą opinię, dobrą prezentację, żeby dostać szósteczkę. Żeby być wzorowym Uczestnikiem studiów. Dobra, wybrnęłam z tego, żeby nie było. Wybrnęłam. Wybrnęłam. No ciśnij. Później mamy jeszcze dwie prace domowe do odrobienia. Jedną, drugą. I tak to życie płynie. I powiem wam, że na studiach, jeżeli kiedyś wybierzecie się na studia i naprawdę będziecie mieli ambicje, będziecie się uczyć, to tak właśnie będą wyglądać wasze dnie. No chyba, że jeszcze, przepraszam, będziecie chodzić na zaoczne. To jeszcze gorzej, bo w ciągu tygodnia do pracy, a w weekendy do szkoły. I nie ma was 7 dni w tygodniu. 7 dni w tygodniu. Ej, ja to jeszcze mogę wygłosić. Halo, nie, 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 nie. Zapierniczaj mi z tym. Halo! Nie zdążyła. Shit. No dobra, to odrobimy pracę domową chociaż. Chociaż będzie to zrobione. Chociaż jedna rzecz. Juhu, fajny ten domek. Tak, wiem, nie jestem mistrzem w budowaniu, ale ten dom powstawał na zupełnie inne potrzeby. Na Room Challenge, gdzie mieliśmy 8 na 8 kwadrat, w którym musieliśmy zdobyć panią na włościach. Tak, poprzednia seria, zapraszam, Room Challenge. Zapraszam. Fajna seria, ale później już wyglądała w taki sam sposób, więc po prostu puściłam jedno wielkie przyspieszenie na koniec. <laughs> Też tak można. Kto zabroni? Nikt nie zabroni. Kurde, mam 19 minut nagrania i się zastanawiam, czy zrobić jeszcze jeden dzień. Ale zrobię jeszcze jeden dzień. A co? Kto mi zabroni? Chociaż poczekajcie, bo ile mamy dni? 6. Więc jeżeli zrobię w tym... Dobra, mogę zrobić. <laughs> Musiałam pomyśleć, ale spoko. Chociaż nie wiem, jak to jest liczone znowuż. Dobra, nie, nie zrobimy. 20 minut. Nie, nie zrobimy. Zrobimy. Robiłam jakieś cięcie w tym odcinku? Chyba nie. Nie wiem. Słuchajcie, nie mam pomysłu. Dobra, 20 minut robimy. <laughs> Weź resztki, oglądaj film. A, powrót zaginionego psa. Ciekawa jestem, czy jakiś film, inny program telewizyjny niż film komediowy będzie... Tak, też będzie wrzucać tak zabawę. Super. Podoba mi się to. Ale wypadałoby chyba zacząć grzać, tak mi się wydaje. Słuchajcie, w ogóle jest taki fenomen, że ja jeszcze nie grzeję w mieszkaniu, nie? To jest kurde bardzo fajne. Jest, no przyznajemy się, jest zimno na dworze, a ja jeszcze nie grzeję w mieszkaniu, bo u mnie się utrzymają 23 stopnie. To jest genialne.
Ale jeżeli się potrafi dysponować swoimi pieniążkami, to wtedy się oszczędza. Zadania na kurs, praca semestralna. Pisz pracę semestralną, moja droga. Tak, na samym początku już, kurde, semestru pisz pracę semestralną, mimo że nie masz pojęcia, o czym jest ten przedmiot i co się w nim robi, ale pisz. Pisz, moja droga, pisz. Był taki raper, Pisz. I jak kojarzycie, to pozdro. Spoko. Spoko, spoko raper. Nie słucham. Słuchałam, ale nie słucham. Odcięłam się od rapu już jakiś czas temu. Napisałaś jeszcze nie? A jak my dzisiaj? Czy my dzisiaj w ogóle dziś idziemy? 3 dni? 4 dni? 4 dni? 3 dni? O Jesus. A bo jest sobota, czyli nawet nie wygłoszę tego. O Jezus, co ja będę robić tyle czasu? To, żem sobie odcinek wybrała na sobotę? Kurde. To chociaż tę pracę napiszemy. Lepsze to niż nic. Uniwersytet, nie stypendia. Zadania na kursy, praca, redaguj. Dobra, może ją dodać w obecnym stanie ni cholery, bo my potrzebujemy mieć szósteczkę. Więc fajnie tak skończyć studia z szósteczką. Ja na przykład się przyznam, przez pierwsze, nie wiem, na pewno przez pierwszy rok raczej miałam wywalone na studia. Od drugiego roku zaczęłam się uczyć. No. Pamiętam. To wtedy, jakby to powiedzieć, no ostatecznie studia skończyłam z czwórą. Więc źle nie było. No i taka sytuacja do sprawy. Więc jeżeli ktoś miałby jeszcze jakieś przeciwwskazania przed tym, żeby iść na studia, to idźcie. Idźcie. Nawet gdybyście mieli zrobić jeden pierwszy stopień, to to już się liczy do 8 lat pracy, więc idziecie do pracy, macie już 8 lat pracy doświadczenia przez to, że byliście na studiach na pierwszym stopniu, tylko musicie zdać. Pracujecie 2 lata i macie 26 dni urlopu w roku zamiast 20. Zajebista sprawa. Uwierzcie mi, zajebista sprawa. Przed świętami, bo ja teraz na urlop idę od 23 grudnia, to do tego momentu mam 13 dni urlopu jeszcze za ten rok. Więc jak wezmę tam 7 czy 8, to mi zostanie 7 czy 8 jakoś tak. Coś koło tego, nie pamiętam ile biorę. W każdym razie biorę kilka dni, ale mam 2,5 tygodnia wolnego, Boże. Zaczepista sprawa, słuchajcie, zaczepista, ale mi się spać, Boże, dlaczego ja zawsze nagrywam po nocach? Dlaczego jestem dla siebie taka surowa? Czy ty napisałaś te... Pewnie tak, zadania na kursy, praca. Znakomite, oddaj pracę. Dobrze, oddajmy pracę, tego nie mogę oddać, bo jest sobota. Weź resztki. Jest dopiero 10, serio.
Nie znam człowieka, ale wiecie co jest ten dzień akademickiego ducha na kampusie Instytutu Foxbury. Odbywa się dzień akademicki. Na kampusie. Ale na kampusie w sensie, że co to jest kampus? Ciekawa jestem, z jakiego słowa przetłumaczyli na polski kampus. <laughs> Wodopój Larry'ego. No, świetnie. A tutaj? O, tutaj nie mogę. Znaczy mogę, ale... Dobra. O Boże. Zobaczmy, co się tam dzieje w okolicy. Może zamówimy sobie jakieś jedzonko do sprawy. Jakieś duperelki może kupimy w tym śmiesznym butiku. Kto wie? Kto wie? Tutaj jest ten śmieszny. Kup przedmioty na uniwersyteckie ubrania. Kup i załóż. Aha. Dobra, to chociaż czapkę kupmy sobie, co? Mam pełen strój, czyli nie mam bluzy i spodni, tylko mam jednoczęściowy strój, tak jakby i dlatego nie mogę. No masz tę czapkę? Halo. Co jest? Kup dresy i kup bluza. No i świetnie, kupiłam, ale nie mogę założyć, tak? Dobra, a kup jeszcze na uniwersytet. I słuchajcie, to jest najlepsze. Co można kupić na uniwersytet? Wszystko dla studenta. Okej, książki, rozumiem, naprawdę rozumiem. Wszystko do domu. Dywany, <laughs> kroniki, lampy, dywany, więcej jakichś roślinek w doniczce. Okna można kupić, słuchajcie. Okna. Tak, okna i lampki. Dekoracje. Flagi, okej, plakaty, przenośne koleżka, lustra. Tak. Różne. Różne. Gitara, krzesło, magnetofon, mini lodówka, komputer, tak, laptop. Mhm. Piłki do gry, rowery, rozsiewacze fal, jakieś skrzynie, skrzypce, sztaluga, jakieś beczkowane soki firmy Słodki Bąbel. Ach, come on, serio. Czy to jest właśnie to, czego student potrzebuje? Nie wiem. Nie wiem, ale wiecie, co możemy zrobić? Możemy tutaj przyjść. O, teleportuj się tutaj. Lol. Smer, smer. Mogę się teleportować, bo mam medytację. A ja biegam po całym mieście jak głupia.
No dobra. Spoko sprawa. Kop piłkę z... No, z tą tutaj. Chyba z nią. Albo nie z nią. Dobra, to jednak nie z nią. Aha, czyli... Aha, tutaj. Świetnie, czyli ty nie chcesz ze mną kopać piłki, bo... A dobra, jednak kopiesz. <laughs> Jesteś spięta, bo... Paranoiczka i... Rozgniewana, bo piłkarskie nerwy. Niepowodzenie w grze w piłkę z innym simem. Serio, i to cię wkurza. Złóż ofiarę, prosząc o akademicki sukces. Jajka po benedyktyńsku. Serio? Można jedzenie złożyć w ofierze. Okej. Nic więcej nie mogę. Wyczyśćmy posąg. I obrzućmy go tym razem. A wymalujmy go sprayem. Zostaw tego człowieka biednego, nic ci nie zrobił. No już, wyładuj się na <laughs> posągu. To najlepszy sposób na rozładowanie emocji. Dewastacja. Tutaj sobie możemy potańczyć, tutaj mamy jedzenie, a tutaj mamy ping-ponga. I w ping-ponga pogramy sobie z... Nie wiem. Jesteś tutaj, ziomeczko? Jesteś. Można? Można. Grałam kiedyś w ping-ponga, jak byłam mała. Uwielbiałam w to grać. Boże! Robiliśmy... Kurde. Robiliśmy zawody, jak byłam mała w ping-ponga. No coś po prostu genialnego, nie? Genialnego. Dobra, wracamy do domu. Koniec zabawy, hello! Musimy się ogarnąć. Jeszcze niedziela nas czeka, Jesus. Jeszcze niedziela nas czeka. Tak się zastanawiam, ile my jeszcze będziemy mieli rzeczy do zrobienia. No i tak się zastanawiam i nie wiem. <laughs> Oj, nie wiem, nie wiem. Tak w ogóle to się zastanawiam, czy mi się dźwięk nagrywa. Dobra. <laughs> Wiecie co? Zobaczmy się, usłyszymy się w następnym odcinku. Mam 29 minut, także trzymajcie się do następnego odcinka. A następny odcinek zaczynamy w niedzielę rano. Trzymajcie się i cześć!